Zabijam potwory.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, Sadek Boży, New Player, nowy gracz z tej strony. Kolejny odcineczek z Wiedźminem, Trójeczką, Dzikim Gonem. Słuchajcie, kolejny odcineczek tak naprawdę bestiariusza to naszego i jak widzicie w tle pięknie prezentującego się Archegryfa. Troszeczkę dziwne z mojej strony, że dopiero teraz Archegryf tak naprawdę trafia na kanał. Walczyliśmy już sobie, wiadomo, to z jednym podczas w ogóle pierwszych tak naprawdę questów w Wiedźminie, dlatego też ja tak jakoś później nie zamierzałem go już, słuchajcie, wrzucać, ale z racji, że to jest to już praktycznie chyba ostatni nasz Archegryf w ogóle znajdujący się w całkowicie grze Wiedźmin, postanowiłem go jednak, wiadomo, zamieścić w bestiariuszu. I tak naprawdę, słuchajcie, kwestia bestiariusza powoli zostaje to zamknięta, mianowicie więcej potworów w grze prawdopodobnie nie ma. Jedynie ewentualnie w naszej to liście, w naszej to wiadomo encyklopedii tych stworów nie znalazł się lekantrop, czyli to wilkołak. Mam nadzieję, że wilkołak będzie ewentualnie gdzieś tam zamieszczony w dodatku, który już zapasem, który się niebawem, słuchajcie, się weźmie, to wiadomo ukaże. Co prawda jeszcze 3 tygodnie, bo dopiero co 13 października, ale wierzcie mi, że ten czas naprawdę, naprawdę bardzo szybko zleci. Mam nadzieję, że tam też kwestia Gwintmistrza, słuchajcie, pójdzie do przodu, no i kwestia oczywiście naszego do bestiariusza, że chociaż tych stworów dobijemy do 20. Mam nadzieję, że twórcy coś tam ewentualnie nowego wprowadzą, a dzisiaj, słuchajcie, zajmiemy się naszym to tutaj gryfem. Wydaje mi się, że walka będzie prosta, wydaje mi się, że walka będzie łatwa, ale być może mnie to zwiedzie ze względu na to, że najzwyczajniej może czuję się już zbyt troszeczkę potężny, tak? A być może gryf jednak coś weźmie tutaj, ewentualnie pokaże, coś zaprezentuje, ze względu na to, że on należy do, słuchajcie, zleceń wiedźmińskich, które mamy tutaj segregowany poziom 35, mamy 31, tak więc może być niebezpiecznie. Miałem jeszcze jedno zlecenie dawno, miałem zlecenie na 33 levelu. Okazało się, słuchajcie, że jest to krabopająk i ogólnie Harisim, czy jakoś tak się nazywał, i w każdym razie było, słuchajcie, bardzo, bardzo to łatwym krabopająkiem, w związku z czym nie postanowiłem go umieszczać na kanale, tym bardziej, że z jednym krabopająkiem już mieliśmy do czynienia. Dla archegryfka będę musiał tutaj potrzebował wziąć się troszeczkę przygotować, zanim to w ogóle wejdziemy sobie, słuchajcie, w konfrontację. No i tutaj oczywiście będziemy potrzebowali naszej to wyśmienitej gwiazdy tańczącej do tego, żeby jebakę pokonać. Te właśnie ta petarda zapalająca nasze to stwory bardzo dezorientuje te stwory latające, czy bazyliszka, czy króliszka, czy archegryfa, jakkolwiek. Opinikus, tak się jebaka nazywa, może być naprawdę, naprawdę ciekawy. Kłenik do tego wszystkiego i ogólnie tutaj widzę, że walczymy w jego gnieździe, co może być troszeczkę dla nas niekomfortowe, ale Geralt widzę, że normalnie przez nie przechodzi, tak więc to jest takie lekkie ułatwienie dla nas. No i dobra, chodź tu jebaka, potrzebujemy cię na dole. Wkroczymy twoje terytorium, no to kurwa powinieneś być na to wściekły, tak więc zawitaj tutaj do nas.
I tak jak moi mili podejrzewałem, ta walka będzie bardzo, bardzo łatwiutka. Jak zresztą też tutaj widzicie. <laughs> Przedłużę ją nawet sztucznie, żeby to ewentualnie jakoś tutaj bardziej spektakularnie się prezentowało. Ale przede wszystkim nasz Geralt jest po prostu na zajebistym poziomie, ma zajebisty ekwipunek. Tak samo jego umiejętności są wykurwiste, poziom ataku, jaki tam wiadomo oferujemy wraz z jego rozwojem, też tutaj jest bardzo pomocny. No i oczywiście kwestia naszej to petardy, tak, gwiazda tańcząca po prostu bardzo, bardzo dezorientuje te stwory latające. Dobra, to żeby tak w miarę jeszcze tutaj ewentualnie to przedłużyć, wykończmy może tego naszego jebakę kartaczem, albo ewentualnie pozwólmy, żeby parę kartaczy w swój to pysk, czy też swój dziób to złapał. Aczkolwiek, słuchajcie, prezentuje się naprawdę zajebiście ten stwór. Tak przelatując tutaj nad nami, jest on naprawdę, naprawdę niesamowity. Tam jakiś kurwa pajac się ogólnie wziął zjawi. Dobra, Geralt, to weź go rozpierdol, żeby nam nie przeszkadzał. Co ty ogólnie odpierdalasz, to ja tak się, nie wiem, zastanawiam czasami. Nie możesz kurwa go tam trafić. Jakiegoś bandyty. Dobra, mniejsza. I tak szczerze powiedziawszy, słuchajcie, Dragon Age Inkwizycja oferowało 10 smoków, tak? Oczywiście tam dodatek, już nie licząc, w sumie 11, bo to był jeszcze ten smok z głównej fabuły, który tak naprawdę w sumie do tych najsłabszych jakkolwiek należał. Te takie poboczne smoki były o wiele potężniejsze. No i oczywiście sytuacja była następująca, że te smoki, słuchajcie, prezentowały się naprawdę, naprawdę fajny sposób, ale Redsi czymś takim moim zdaniem przewyższyli to, co ewentualnie zaoferował nam Dragon Age Inkwizycja. Moim zdaniem Redsi tutaj w tym momencie troszeczkę lepiej skonstruowali stwory. Te walki rzeczywiście prezentowały się o wiele lepiej. Przede wszystkim te stwory były przedstawione w bardzo, bardzo taki przyzwoity sposób. Ich, wiadomo, występowanie sprawiało, że nam po prostu serce się w tym momencie, słuchajcie, radowało, kiedy takiego archegryfa, wiadomo, mieliśmy to przed sobą, czy chociażby takiego bazyliszka, czy cokolwiek tak naprawdę innego. Itemy, jakie tutaj nam dropną, widzę, że są słabiutkie, ewentualnie go trofeum może tutaj nam coś zaoferować. 10% szans na odcięcie kończyny, jakkolwiek obojętnie czy odcięcie kończyny, czy tam jakiś exp, mnie to już tam na tym tak naprawdę nie zależy, gra praktycznie już jest tylko i wyłącznie do zamknięcia, do ukończenia. No i oczywiście czekamy sobie na dodatek. Ciekawi mnie, jaka tam będzie kwestia w związku z tym, bo nie wczytywałem się zbytnio w związku z tym, czy level przenosimy, czy też nie. Nasz Geralt trochę przeciążony, ale już dobra, jakoś to przeboleję. Po prostu sobie zrobimy tak, że tutaj jest ten nasz zleceniodawca. Zrobimy sobie tak, że Zaraz się teleportnę gdzieś tam, ewentualnie to wszystko pierdzielić. A za chwilę tak naprawdę, słuchajcie, przesiadam do tego, żeby nagrywać kolejny odcineczek fabularny, w którym to zobaczymy się z Avallac'hem. Odcineczek, w którym to razem z Avallac'hem odwiedzimy sobie naszego to jeźdźca dzikiego gonu, Gaelsa. No i zobaczymy, czy on będzie w stanie nam jakoś tutaj pomóc w sprawie z Eredinem, czy też nie. No a potem myślę, że już przejdziemy do kwestii tak naprawdę samego Eredina oraz samej to przepowiedni Itliny, tak? Zobaczymy, czy ona też się spełni, jaką rolę w tym wszystkim Ciri odegra, czy rzeczywiście to się zakończy w szczęśliwy, bądź też być może tragiczny sposób, bo zakończy jest kilka z tego, co tam widziałem, z tego, co tam się prezentowało. Ewentualnie, słuchajcie, no nie wiem, czy umieszczać wszystkie zakończenia na kanale, czy też nie, nie wiem, czy jest taka konieczność. Jeszcze zobaczę, jeszcze ewentualnie to przemyślę.
Redańskie kufry zaczynają świecić pustkami.
Dobra, Hans, mam dla ciebie, słuchaj, tutaj łeb archegryfa, mam nadzieję, że ci się spodoba.
No, jak tam?
Jak tam zajebiście, stary, kurwa, walka w pytę, aczkolwiek
Pozbyłem się tego potwora. To był gryf, archegryf.
troszeczkę łatwizna.
Jestem wdzięczny. Arcy wdzięczny.
<laughs> Arcywdzięczny.
Proszę, twoja nagroda.
Mam nadzieję, że trochę expa dostaniemy za to zadanko.
Dzięki, tak na przyszłość. Wzywajcie Wiedźmina, zanim poleje się krew.
240 doświadczenia. Niedużo, myślałem, że ewentualnie dostaniemy więcej, tak z 800, gdzieś tak sobie ewentualnie to wyceniałem to zadanko. No ale niestety trochę mało tą ilość tutaj dostaliśmy. Ja po prostu liczyłem na to, że damy radę tutaj wbić 40 poziom, słuchajcie. Tak mniej więcej, tak? Widzę, że tutaj w takim razie musielibyśmy się naprawdę, naprawdę najebać z tymi znakami zapytania, żeby to wszystko ogólnie tutaj obalić na 40 poziom. Bo przede wszystkim mnie zastanawia tutaj miecz gdzieś, który wymaga od nas właśnie na przykład tutaj 34, tak? Ale dziś widziałem miecz, czy też coś, co wymagało levela 40, pogromca wiedźm, 35. Miecz z Mahakamu właśnie level 40. Ja pierdolę. To jest po prostu niemożliwe. Praktycznie już końcówkę gry mam 31.
Brąz ledwie złotem lśnięty.
Naprawdę nie wiem, co by trzeba było tutaj, słuchajcie, dokonać. I naprawdę nie wiem, czy ten miecz w ogóle miałby jeszcze jakikolwiek tak naprawdę przeznaczenie.
Redańskie kufry zaczynają.
Ze względu na to, że już więcej nas tutaj ewentualnie takiego ekstremalnego nie czeka. Wiadomo, tylko walka z Eredinem. I w sumie chyba tylko ewentualnie do tych znaków zapytania. Chociaż chyba nie, chociaż już te wszystkie znaki zapytania mielibyśmy również opierdolone. A miecz byśmy mieli w sumie do kurwa chyba pobawienia się wyłącznie. Ciekawe co tutaj. Ach, ukryty skarb. Myślałem, że coś go strzeże. Dobra. To by było na tyle, moi mili, jeżeli chodzi o ten bestiariuszek. Myślę, że już wszystkie stwory, jakie kurde w ogóle w Wiedźminie są na kanale mamy. Ewentualnie jakieś tam takie wiadomo pierdoły poboczne, gul czy tam echidny, to tam wiadomo ich nie umieszczałem. Ewentualnie brakuje nam, mówię, wilkołaka, aczkolwiek on też na kanale się pojawił w odcinku bardziej to fabularny, nie wiem czy teraz czwarty czy piąty odcinek Wiedźmina. Znajdował się tam nasz lykantrop, którego to załatwiliśmy, bądź też nie, w sumie już teraz nie pamiętam.
Ale był taki osobnik. W sumie walczyliśmy chyba tam z trójką takich jebaków i tam też właśnie był wilkołak. Tak więc on z pewnością gdzieś tutaj na kanale się znajduje. Najmniejsza o niego, tak być może w dodatku jakimś on się będzie ewentualnie znajdował, to wtedy go być może będę miał okazję ponownie to umieścić na kanale w osobnym, wiadomo, dedykowanym odcineczku. Pozdrawiam bardzo serdecznie jak zawsze. Trzymajcie się do następnego odcineczka. Cześć!